Cześć, z tej strony Hubsters dwa tysiące. No i dzisiaj mam dla Was zestaw serii LEGO Hidden Side. Witaj w Hidden Side. Zestaw posiada sto osiemdziesiąt dziewięć elementów i jego rok to jest dwa tysiące dwudziesty. No i ten zestaw przedstawia drugą stronę. Zestaw tutaj z przodu widać, że ma wyraźnie wściekłą twarz. Jest opętany. Oraz mamy napis Newbury Park. Oraz tutaj nawet taki element z naklejką. Pewnie to jest zejście do metra. No i w tym zestawie, tak jak w innych zestawach Hidden Side, nie możemy zmienić z opętanego na nieopętane i na opak, ponieważ to, co jest tutaj, to jest świat duchów. Kiedy doktorek wziął naszego Jacka, go porwał i umieścił tutaj, go ciągnął pod te drzewo.
Parker? J B? Jeśli ktoś mnie słyszy, to jestem w Hidden Side pomocy!
Przyjaciele cię nie usłyszą.
Zostaw mnie!
Zaczekaj tu. Lady E niedługo przybędzie.
Tutaj jest wejście. No a z tyłu prezentuje się on tak. Tutaj z tej strony jest koło kolorów, które było potrzebne wtedy w aplikacji. Tutaj widać część korzeni, które zamieniają się w taką łapę. I jest tutaj element do skanowania w aplikacji. No co najmniej wtedy była ta aplikacja, teraz już jej nie ma. No i z tej strony mamy kolejny ten element. Również z tej strony jest taka lampa z takim zielonkawą, z taką zielonkawą główką. Liście również mają ciekawy kolor, taki niebieski. Oraz możemy nastraszyć kogoś. O, tutaj akurat mi się ścięło. I może te drzewo wypluć. Dwa pająki oraz nietoperza. No i tak tutaj prezentuje się od góry. Fajnie zostało wykorzystane takie czarne ciałko szkieleta.
Widać tą złość w oczach tego drzewa. W zestawie również dostajemy cztery minifigurki i wszystkie te figurki są unikalne dla tego zestawu, bo one się tylko tutaj pojawiły. I zacznijmy sobie od dobrych postaci, czyli mamy tutaj Jacka z takim telefonem. Jest on cały taki niebieski, bo on tutaj był duchem. O, i alternatywny wyraz twarzy to jest przerażenie. Może wtedy, kiedy Lady E, czyli boss tego zestawu,
Jesteś tutaj sama? Wszystko będzie dobrze! Wszystko będzie dobrze! Lady E!
Dobry wieczór, Jack. Czujesz się samotny?
postanowiła wypuścić przyjaciół z telefonu Jacka.
Może wezmę paru starych znajomych.
Prognoza na dziś idealnie burzowo.
Padł tu Jack, niezdarnie, tak!
Czas na zabawę!
Co jest?
I jednocześnie mu go popsuła. Fajnie widać tutaj u niego takie przerażenie. Kolejną postacią w tym zestawie i pierwszym duchem jest Axel, czyli duch drwala, ale nie burgera drwala. Ma on tutaj siekierę. No i on w którymś odcinku postanowił zaatakować przyjaciela Jacka, który mu pomagał uciec z tego Hidden Side. Ma on tutaj taki lewitujący element, element wskazujący na to, że jest już duchem, o tak lepiej. Widać u niego taką kraciastą koszulę, szelki, już trochę poobdzierane, taką ciekawą czapkę, taką czerwoną i pod spodem widać tą twarz ducha. O, taka przeźroczysta, może o tutaj widać w tych niektórych miejscach, o tutaj siekierą pokażę, że on ma tutaj taki zarost.
Fajna figurka. No i kolejnymi figurkami w tym zestawie są dwa takie duchy i one wyglądają praktycznie podobnie, tylko różnią się swoim wyrazem twarzy. I akurat mamy tutaj Scrimper i on akurat tutaj ma uśmiechnięty wyraz twarzy, albo takie szaleństwo może prędzej. I on ma taką koszulę, albo nie, to już jest bardziej koszula. Taką żółtą, no i widać u niego takie lewitujące nogi. No w sumie to nie są nogi, ale widać, że lewituje. Nie mam żadnego nakrycia głowy. I widać tutaj charakterystyczny dla tych złych postaci z Hidden Side te łączenia ust. No i drugą minifigurką w tym zestawie jest Waylon. I on akurat, jak widać, jest już wkurzony. Tak się prezentuje. Tak więc podsumowując, zestaw fajny. No i te figurki duchów na pewno przydadzą się na przykład do budowy makiety z Ghostbusters. Tak więc widzimy się w następnym odcinku. Cześć!